Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Dragon. Dzisiaj ze mną jest Azbest. Halo Azbest.
Co, ale co?
No przywitaj się z moimi widzami.
Mhm.
No ja nagrywam.
Mhm.
Grasz na Simplu?
No Simple był.
Nagrywaj ten czat głosowy.
Ty, ty, ty!
Dawaj, pokaż double edita. Rób double edita. Ale double edit <laughs> to nie jest double edit.
Dawaj. Ziomek, dawaj, tak.
Ziomek.
O tak zrób, tak zrób.
Po co, po co, po co?
Po co? <laughs> Po co?
<laughs> Po co?
No po co?
Po co? Po co?
Nie
Po co?
Ej, właśnie miałeś mi dać tego spaza, daj mi tego spaza, oszukałeś mnie.
wiem po co. No właśnie, oskamowałeś go.
Azbest. Do...
No, oszuka, oszukałeś mnie. No, o, dzięki.
O, no.
Zgłaszamy go, żeby dostał bana.
Dzięki. A jesteś...
pięćdziesiąt osiem lat masz.
Ej, Sigma.
Julcia sama za, zaraz dos- dostaniesz, bo ona za niską rangę.
A, a, u, u, a, i, i,
Ojej, nie
Ale...
a, i,
zesraj się,
Ale jesteś
i, u, u, u.
dzieciaczku.
Sigma, ziomek. Jesteś Sigma, że mi dałeś tego spaza. Dzięki.
Umiesz wyzywać. Matko jedyna.
Braj, no tył.
A!
A, a jaki jest twój ulubiony brainrot, bracie?
Żaden, wiesz?
Aha, aha.
A mój to Bombardio spocony Maxio.
A mój to spocony Max.
No to to właśnie powiedziałem.
A mój ulubiony to kebabini prosini.
A mój to Cfelozo Masturbiozo.
Aha.
Znasz?
No.
Taki podobny do ciebie.
<laughs> Aha.
Ej, a w jakim mieście mieszkasz?
Ale mogę podać województwo.
Województwo. No dawaj.
No, dawaj.
Warmińsko-mazurskie.
O kurde.
A, to, to wiadomo, czemu on taki jest, nie?
Dajcie mi do snajpa mu.
A gdzie, a, a jakie to jest miasto? Jakie to jest miasto w ogóle?
Dzięki.
Nie wiem. Nie wiem, ale nikt
Aha.
Ale
z nas tam nie mieszka, więc Speloza, nie?
A tam Andrzej Duda chyba był.
Spele tam mieszkają.
no to w jakim województwie mieszkacie, no?
A co się to?
Zachodnie Pomorskie.
No, właśnie.
Mazowieckie i co teraz?
No to ja byłem.
Ja mam najlepszy ping.
A Dolnośląskie.
Ja byłem.
I co teraz?
Ja byłem. Ja w każdym byłem.
A ja byłem...
dwieście!
To super.
A w Warszawce, w Warszawce byłeś? Fajnie?
Byłem.
A za jakiemu klubowi kibicujesz, ziomek?
On pewnie z Arki Gdyni.
Pomocy.
O kur...
Oj, chyba ci nie pomożemy, Maksiu, wiesz?
Ale...
No, ja ci pomogłem!
Jestem gównem.
Ja ci pomogłem,
Ale jestem gównem.
Ojej, nie zesraj się, Maksiu, naprawdę.
a ty mi... Sama się nie zesraj.
Mama cię kupą urodziła.
O, to było groźne. To było groźne.
<laughs> Boję się.
Ja się przestraszyłem.
Nie
Boję
Przestraszyłem się.
zesraj się jedno kilowcu.
się, Maksiu, ciebie. Nie mów tak do mnie, boję się do ciebie.
Leży?
Nie zesraj się jedno kilowcu.
O Jezus.
Dobra, synek, ty z czego... Niech ci włosy na jajkach urosną, a nie coś tam
Jezus, Maksiu.
Nie.
gadasz.
Uraziłam się.
Maksiu, co się stało?
No nic, jak my...
Maksiu, co cię zawiodło?
Leży?
Mnie dwóch podjeżdża jakby co.
No dobra, z dwoma se nie umiesz tylko
Leży?
Spazem dedał.
poradzić.
Tam masz spaza kolejnego.
Mam spaza kolejnego. Ale chyba dednę.
To ja... A S B S lecę.
Szybciej! No i nie wiem, pomożesz mi kiedyś?
Na pewno pomożesz.
O,
<laughs>
No lecę, dopiero, dopiero.
jaki silny team. No to szybciej, chodź tu ktoś.
Ja, ja nie mam, ja nie mam trzystu lat.
dwanaście, dziesięć, osiem, sześć. Dzięki ziomek, dzięki.
dziewiętnaście.
Ziomek, czemu masz tylko dwa fragi?
Mam spaza.
Czemu masz tylko dwa fragi?
No bo mogę.
Ale czemu masz tylko dwa fragi? Co tak mało, co tak mało? Dwóch fragowców.
Dużo.
O, chuj. Dawaj go!
Jak chcesz, to możesz przy-, jak chcesz, to możesz przylecieć po spaza.
No. No spoko.
No nie! Tu jeden leży.
Julcia, co się, co się stało?
Zobaczyłam ciebie, się przestraszyłam i zastygłam. Nie mogłam trafić.
Bracie, bardziej co się stało z twoim głosem?
Co zawiodło, co zawiodło. No, dobrze ci poszło, ci powiem.
Chcesz mój lód? Tu jest. Za tobą lód. Jest. Albo to inny gościu.
Fajną mam sytuację.
No, macie we dwóch spaza. Julcia, ile lat grasz w Fortnite? Chyba rok.
Eee... Czekaj.
My, myślisz, ile lat grasz, tak wymyślasz coś.
Tak, myślę.
No i żebyś mi zaraz nie powiedziała dwanaście.
Ty jesteś jakiś odklejony chyba, ziomek.
Ja nie jestem.
Pewnie nie.
Sześć.
Nie dostał.
On nie jest odklejony, on jest rozjebany, kurwa.
Nic się nie ma.
Jak miałam dziesięć lat, zaczęłam w tą grę grać.
Tak?
A czyli trzy lata. A grasz na dole.
Leży.
Trzy latka to ty masz. Maksiu. Co to za imię?
Kurwa, no.
Przeruchane jakieś.
Coś pomoże.
Nie.
Nie, bo pięć typów się właśnie we mnie wkleiło. Jak gramy na, cz- na czwórkę.
siedemdziesiąt. Leży.
Nie mogę nic trafić się z nimi.
Co zawiodło, Maksiu?
No co u mnie zawiodło, no.
No nic, ale mi jakiś... No bo i gościu mi jakiś dojedzie.
Na mnie piątka i co?
Ale ja nie miałem pompy. Nic, on miał, on miał spaza.
Ojeju!
To trzeba było znaleźć.
Cicho, baba.
<laughs>
<laughs>
Bratek to się odzywa.
Baby nie mają głosu.
Jezus Maria, Maksiu, tylko dwa fragi.
A ty, a ty nie masz jąder.
Ale Maksiu próbuje się popisać, ale coś mu nie wychodzi.
Podrywa, podrywa!
<laughs>
A, no Maksiu, już podrywasz.
Ch- chyba ty. Y, ósmy raz w szkole.
U, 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 u.
Maksiu, Maksiu, ona jest od ciebie starsza o trzy lata, nie że coś.
Jedną dziewczynę.
Ej, bo jesteśmy chyba ugotowani.
No na pewno ma szesnaście lat.
White'a, White'a ma.
Fajnie, tylko mam plecy.
O, właśnie oni mnie zabili, no.
A jak tam?
No, oni są jacyś...
Jak tam twoje dwa flagi?
Dobra, Maksiu, spadaj, nie?
Splitujemy cię. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Ej, Maksiu, Maksiu, ej, Maksiu, Maksiu.
Sam spadaj.
Mam ci coś do powiedzenia.
No.
Chuj ci w dupę.
No.
Sklej pizdę, cwelu mały.
Twoja, twoja matka kleszcze czołem, no i co?
Na przykład twój stary klaszcze czołem, żeby koledze zaimponować.
Ojeju.
<laughs>
Twój stary nie, wróci, nie wrócił z mlekiem.
A twój stary to człowieku gumka mu pękła, jak cię robił. Przypadkiem jesteś cwelu.
A ty, a ty jesteś wiem.
Dobra, sklej pizdę, małolacie.
Sam sklej.
Oj, ale nie możesz powiedzieć nic więcej, bo mama cię usłyszy.
Twoja matka powinna skleić.
No, mamusia wpierdol będzie. Z klapkiem, z, z klapkiem wróci.
Zobaczcie, Maksiu, Maksiu, no. <laughs> Maksiu nie może przezywać, bo mamusia obok siedzi.
On już wyszedł, patrz.
No na pewno, no.
Go już nie ma. A jest!
Dobra, twoja matka powinna skleić.
No, no, no.
Bo jeszcze zrobi więcej takich jak ty.
No chyba ty. No, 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 no.
<laughs>
Jeszcze, jak się jeszcze wypowiesz?
Komuś tu tekstów zabrakło.
Jak się jeszcze wypowiesz?
Dobra, zamknij mordę już, psie. Do nogi.
Co?
Do nogi, kurwa.
Sam no.
O. Dobra, dawaj next.
Next.
Która jest godzina?
Pierwsza dwadzieścia trzy.
<laughs> I my cały czas gramy?
Mhm.
To nie jest tak, że mieliśmy dwie godziny temu skończyć?
Nie.
Nie, no co ty.
Ty chciałeś tańczyć.
O, to dawaj nexta. Nie no, idziemy spać. Ale dawaj nexta.